Hejka kochani, witam się z Wami serdecznie ponownie z mojej kuchni i dzisiaj postanowiłam nagrać dla Was przepis z TikToka. Nie wiem, czy już go widziałyście. Jest to przepis na makaron z pomidorami i serem fetą. Jest to danie bardzo szybkie w przygotowaniu, więc super sprawdzi się dla osób takich jak ja, pracujących zawodowo. Powiem Wam, że mam dzisiaj naprawdę niewiele czasu, bo zostało mi około 2,5 godziny do wyjścia do pracy, więc postanowiłam dziś wypróbować właśnie ten szybciutki przepis. No i oczywiście podzielę się tym przepisem z Wami. Jeśli macie ochotę, to zachęcam do wypróbowania tego przepisu w domu. No i najpierw pokażę Wam, co będzie nam potrzebne do przygotowania naszego makaronu. Będziemy potrzebowali pomidorki. W przepisie były pomidorki koktajlowe, ale ja postanowiłam kupić takie większe pomidorki, bo one są na gałązkach bardzo słodkie. Naturalnie będziemy potrzebować sól. Ja mam tutaj również czosnek, przyprawy włoskie, biały pieprz, oliwa z oliwek. Moja oliwa z oliwek jest z dodatkiem bazylii. Będziemy potrzebowali również makaron. Ja znalazłam w swoich szufladach taki, więc dzisiaj go użyję. No i nasz serek feta. No i zaczynamy od przygotowania pomidorków. Najpierw oczywiście musimy je umyć. Użyję dzisiaj wszystkich. Tutaj jest pół kilo. Nie wiem, czy ta porcja nie będzie za duża, ale taki makaron możemy śmiało kilka dni przechowywać w lodówce i zjeść sobie to danie po prostu kilka dni nawet później. Bardzo ładnie pachną już o tej porze pomidorki, a właśnie takie na gałązkach są bardzo słodkie i soczyste. Pomidorki mamy już umyte, więc będziemy je kroić. Moje są takie większe, więc ja będę je kroić na 4 części, ale jeżeli macie małe pomidorki koktajlowe, to oczywiście możecie je przekrawać na połówki lub zostawić w całości.
Wszystkie pomidorki już skroiłam, włożyłam je od razu do naczynia żaroodpornego, w którym będę przygotowywać moją potrawę. I zobaczcie, na środku zostawiłam odrobinę miejsca, aby właśnie tutaj umieścić nasz ser feta. I ja po prostu z opakowania przekładam mój serek na ten środek. Tak to właśnie wyglądało w przepisie. Samo krojenie zajęło mi naprawdę niewiele czasu. Zobaczcie, ser mam również przygotowany, więc w zasadzie to już jest wszystko. Dodajemy naszą oliwę z oliwek. Moja jest z bazylią, więc świetnie tutaj będzie pasować. Dodaję również inne przyprawy. Ja używam białego pieprzu odrobinkę. Mam również takie przyprawy włoskie. Sporo ich dodaję, bo my lubimy takie aromatyczne potrawy. Mam też mielony czosnek. Przypraw nie żałujemy. No i odrobina soli. I zobaczcie, to już jest wszystko. I teraz nasze naczynie żaroodporne wstawiam do piekarnika. No i słuchajcie, wyjęłam już moje pomidory z fetą z piekarnika. Piekły się one około 20 minut, tak jak myślałam. Widzicie, że ser feta praktycznie zupełnie się rozpuścił. Pomidorki również bardzo fajnie się udusiły i puściły sok, więc teraz zostało nam tylko dodać nasz ugotowany wcześniej makaron i wszystko razem dokładnie wymieszać. Wyszło mi dość sporo tego makaronu, tak jak Wam mówiłam. Widzieliście, ile użyłam pomidorów, użyłam również całej kostki fety. Więc mieszamy wszystko dokładnie. Ja ugotowałam tylko pół paczki makaronu, bo my jesteśmy tylko we dwoje, ale jeżeli Was jest więcej do nakarmienia, no to oczywiście ugotujcie całą paczkę. Mam nadzieję, że mój makaron nie będzie za słony, bo tak jak wiecie, feta jest dość słona. Nie soliłam zbyt mocno. Fajnie tutaj jeszcze by się sprawdziła nam świeża bazylia, ale niestety nie posiadam. Zaraz będzie pierwsza próba smaku. No dość długi ten makaron. Utnę go, żeby był krótszy.
Pyszne. Naprawdę bardzo dobre. No więc, moi drodzy, tak prezentuje się gotowe danie na talerzu. Musicie uwierzyć mi na słowo, że smakuje przepysznie i również wygląda nie najgorzej. Przygotowanie zajęło mi około 20 minut, więc jest to jak najbardziej ekspresowe danie. Jeżeli Wy również w kuchni nie lubicie stać nad garami i godzinami mieszać i przygotowywać skomplikowane potrawy, to zachęcam do zostawiania subskrypcji i kciuka w górę. A na dziś to będzie już wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie i do następnego filmiku. Na razie, pa pa!